L-Splash opublikował do nas teaser trailer Floora drugiego w Doors. No myślę, że tej giereczki nie muszę wam przedstawiać, myślę, że każdy z was ten horrorek dobrze zna, bo podbił on serca wielu osób i właśnie wbił pięć bilionów widzów, już nawet troszeczkę więcej. I z tej okazji możecie wpisać sobie specjalny kod w Doorsach, kod pięć bilionów, ale też możecie, moi drodzy, zobaczyć sobie na YouTubeku, bo L-Splash na swoim kanale opublikował teaser trailer i właśnie to sobie dzisiaj zrobimy. Jest to króciutki teaser trailer, zobaczmy, co twórca tutaj dla nas przygotował. I z tego co wiem, to w tym miesiącu jeszcze później ma być trailer Floora drugiego, czyli no chyba jest on już gotowy, ale jak to w ogóle epicko wygląda, ja jestem naprawdę nahypowany. O, czy to była jakaś nowa ta bestia? W sensie nowe entity? To jest. O, winda zjeżdża w dół. Okej. Yo, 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 yo. Ta muzyka, ale gęsia skórka aż przeszła. Oh, we are so back, boys and girls, we are so back. Yo, co jest? Kopalnia, The Mines. Floor drugi, The Mines, kopalnia. Yeah, full trailer later this month. Yeah, exactly. Dobra, epickie, łapeczka w górę zostawiona. Oczywiście, widzowie, jestem nahypowany, dostałem komentarz podekscytowany, bo no nie mogę się, widzowie, tutaj tego doczekać. Wiecie, czego jestem też ciekawy? Czy ta postać tutaj to jest jakaś kluczowa postać, która jest jakby postacią główną Doorsów? Jest to jakiś bohater, czy to po prostu osoba na potrzeby trailera? Ciekawy jestem tego, widzowie. Jak wiecie dokładnie czy coś i też zobaczycie tutaj jakieś easter eggi, szczegóły, to piszcie w komentarzach, chętnie sobie je poczytam, no bo myślę, że ten trailer skrywa oczywiście o wiele, o wiele więcej tajemnic. I tutaj na przykład mamy co? Ice'y, a wy tego teraz tutaj nie widzicie, o tutaj. Ale też wydaje mi się, że może tutaj był jakiś stworek czy coś, którego tutaj przegapiłem. Także jeżeli coś tutaj odkryjecie, to koniecznie dajcie mi znać. O, tu na przykład coś jest, widzowie, czy to jest El Goblino, czy nie? No właśnie, takie kilka smaczków tutaj może być. Dokładnie, są to jakieś chyba nowe stworki, choćby takie małe El Goblino, albo jakieś muchy, co to w ogóle jest? Zapowiada się to epicko, ja się nie mogę doczekać, twórcy naprawdę długo kazali nam czekać, więc jestem naprawdę bardzo ciekawy, co ostatecznie tutaj dla nas ugotowali.